Witajcie, witajcie w sylwestrowe przedpołudnie. Mamy taki, taką pogodę, jak widać. Świat zasnuty mgłami, jak w listopadzie. Ale powietrze się fajne wdycha, tak powiem wam. Czasami lubię tak po-, zaciągnąć się taką mgłą. <laughs> Jednak troszkę tej wilgoci w-, y, chyba jest potrzebne. Jakoś tak fajnie. Podoba mi się, tak tajemniczo jest. No już tak tajemniczo jest od wczoraj wieczorem. Wczoraj wieczorem już się takie, takie mgły zrobiły, jeszcze nawet większe były i tak zostają z nami jak na razie. Zobaczymy, czy to się wyklaruje, czy nie. Ale powiedzcie, czyż nie piękny widok? Tylko ta antena mi tu troszkę bruździ. Nie mogę się doprosić, żeby ją zdjąć. No. Teraz będziemy zaraz śniadanie jeść. Późne, bo późne, no ale u nas to tak ostatnio jest, że wszystko jest takie troszkę opóźnione, przesunięte. Ale dzisiaj się wyspałam. No, to na razie Was witam w ten ostatni dzień i zobaczymy, co będzie dalej. No, mamy już popołudnie. Miałam Wam pokazywać, jak co robię, ale jakoś się rozpędziłam i wiecie, jak to jest. Lepiej się robi bez kamery, nie? Tutaj oczywiście znowu kompot z tych suszków i z owoców w ogóle suszonych, bo nam bardzo smakuje. Tutaj już mam barszcz przelany, gotowy, już Wiki nawet zjadła, wypiła właściwie. Bigosu mi wyszło <laughs> taki gar. Tutaj przed chwilą y, zrobiliśmy, no mąż kroił, ja to wymieszałam sałatę. Na razie jest w takiej misce roboczej, bo niech ona się przegryzie, a potem się ją da do, na pół misek do, do pokoju, nie? Tu jeszcze karpie czekają na swoją kolej. Tutaj mamy już galercik, na razie stygnie, w sumie już jest zimne, będę mogła dać do lodówki. Rosół to jeszcze jest za gorący, żeby dać go do lodówki. Także tutaj mamy śledzie na balkonie są, sałatka od Wiki to też jest na balkonie. Teraz nie pokażę, za chwilę, bo ją przyniosę, bo w końcu ona zapomni ją wziąć. Wiki się już szykuje tam. Tutaj jeszcze mam do pochowania, pomyte do pochowania. Wiki się już szykuje. Nie wiem, czy już mogę tam. Tu jeszcze pranie dosycha, będę musiała zaraz pościągać. O. A Wiki się tutaj szykuje, biżuterię sobie będzie zakładała.
Oj, tak. I taką ma kreację moja Wikulinka. Taką ładną, błyszczącą sukienusię. No, taką akurat na Sylwestra pasuje.
No bo na jakieś domówki.
No takie domówki, no.
Jak już będzie można.
<laughs> I ona tak się, nie wiem, czy to widzicie, na pewno widzicie, jak ona się mieni, ta sukienka. Znaczy się nie chodzi o te srebrne, ale też o tak opalizuje troszeczkę.
Na błękitno.
Poruszaj się troszkę. No. Tak się opalizuje. Taka jest pięknościowa, jak moja kusineczka. No tutaj jeszcze choinka nie zaświecona. Wszystko zaraz pozaświecam, bo ja chcę mieć w całym domu pooświetlane. No i to tak. Wiki się szykuje, nie będziemy jej przeszkadzać, chociaż chciałabym ją z przodu pokazać. Jeszcze usta będziesz sobie malowała, nie? Ale to już nie będę pokazywała. Tam szczelają już chyba od dwóch godzin co chwilę. Ja, nasza, nasza kropeczka to tak o dziwo chciała na dwór iść, to się cały czas trzęsie, ale widocznie potrzeba jest większa niż strach. I mąż poszedł z kropeczką. Teraz to pewnie już będzie ciągła. Jak już usłyszała szczelanie, to już będzie ciągła. Ale miejmy nadzieję, że zrobiła to, co miała zrobić i będzie się dobrze czuła. No już idzie z powrotem. No. To idziemy jeszcze zobaczyć, jak tam kropeczka w swoim ubranku. Jak to? Wszystko było dobrze, kropka? Dopiero teraz strzelali, nie?
Bieg, bieg, świński bieg cały czas.
Ale zrobiła to, co miała zrobić.
Tylko siku.
A kubki nie zdążyła, a to by mi zależało. No trudno. To chyba dopiero jutro pójdzie. Teraz się już schowała. No i trzeba ją jeszcze porozbierać. Jak tam moja kusineczka? Włączymy tutaj to. Niech się tu ładnie świeci. Tak. Nie nadążam za tobą. Przekrzywił ci się naszyjnik.
No on się tak przekrzywia.
No, bierzesz ten, a to jest ten nowy?
Na urodziny.
A na urodziny ten bordowy.
Na dziewiętnastkę sobie daliście.
Mhm. No, to Wiku nie widzicie, jaka jest piękna, to już cię chyba zawsze widzieli. <laughs> No, ja to jeszcze jestem niewyjściowa. Na mnie to na razie strach patrzeć. Muszę coś z włosami zrobić. A, tu teraz nie będziecie widzieć, o, bo mam tą lampę. No, w każdym razie jeszcze, ale za chwilę ja się też ogarnę, bo tu już jest wszystko ogarnięte.
No już nie bój się, jesteś w domku.
No, kropka już zadowolona, już języczek na wierzchu, już się stresuje.
Nie bój się.
No, dobra, to teraz tutaj dokończę sobie i pójdę się szykować, a mąż zrobi z tymi karpiami.
No, pięknotka, pięknotka. A niech ktoś powie, że nie.
Poszła po mamuni.
<laughs> Mam to na filmie. <laughs> No. I to tak, tutaj tak. Tu mam fajne podglądy, bo zawsze mogę stanąć tu i widzę, co się w pokoju dzieje. Bo jest lustro. To nie chodzi o to, żeby podglądać, ale w całym mieszkaniu mam pełno luster. No, moje malowidełko się maluje. Zaraz będą czerwone usteczka. <laughs> A tu jakieś worki masz jeszcze, jak paczka przyszła jakaś.
No,
Tutaj Wiki też ma betlejkę.
od babci.
A no, od babci pamiątka, a te sowy to Marek z Darkiem zapomnieli wziąć. To jest chyba czekoladki jakieś, nie?
Nie, mówili, że jak w styczniu przyjadą.
Aha, Lindt.
To je wezmą.
Mhm. No. I tak.
Dobra. Lepiej nie będzie.
Pewnie słychać. Pokaż się teraz takie z bliska. No. Ślicznie jesteś pomalowana. No i tak.
Muszę sobie brokatu dołożę na oczy, a co?
No, daj sobie brokatu, a pewnie.
No to. Hmm.
A ten, tam jest brokat? Nie.
To jest rozświetlacz.
A ten rozświetlacz, on ma takie, no.
Ten chłodny ja sobie go daję też na oczy.
Mhm.
Fajnie robi.
No. Pewnie dzisiaj to tak, im więcej brokatu, tym lepiej.
No.
A my nie mamy gdzieś takich tych... A ty nie, nie miałaś tam jakichś takich cieni foliowych?
Nie.
Hmm.
Czy tam są, ale to są inne odcienie.
Aha, takie bardziej ciepłe, a ty dzisiaj to bardziej chłodną potrzebujesz.
No.
No. Tak. Na razie pokazuję Wikusie, bo, bo mnie to na razie lepiej nie oglądać. <laughs> Tak sobie możecie wyobrazić, jak patrzycie na Wikusie, że to ja trzydzieści, no troszkę więcej niż trzydzieści lat do tyłu. trzydzieści sześć lat temu, o. Dobra. To by było na tyle. Wiki siebie ten życzeń.
Hmm.
<laughs> No wszystkiego dobrego na ten nowy rok, nie?
Tak.
No.
Nie, no tak, tak.
Tak. No. No i to tak, Wiki wyszykowana. Zaraz po nią samochód będzie. A jeszcze tą sałatkę trzeba przynieść, żebyś nie zapomniała.
No. Jedzonko musi być. Jedzonko.
No i ta sałatka, co Wiki robiła, wygląda tak. To jest jedna z wersji sałatki gyros. Bo tych wersji jest multum w, w internecie. Teraz troszeczkę zaparowało, bo było na balkonie, chłodziło się. No i już idzie do zapakowania. Tak. No witajcie, witajcie w sylwestrowy wieczór. Jak widzieliście wcześniej, Wam pokazałam, że jak się Wiki szykowała na, na domówkę. Ja tutaj się jeszcze krzątałam. Porobiłam jakieś jedzonka na dzisiaj i na następne dni. Także teraz już nie będę tak musiała przy garach stać. Jutro nie będę robiła wielkiego obiadu, bo mamy ten bigos. I co tam kto będzie chciał, to sobie zje. No i już się teraz też wyszykowałam na Sylwestra, bo i tak siedzimy w domu z mężem, no ale troszeczkę, żeby było odświętniej, żeby jakoś to przywitać ten nowy rok, chociaż tak szczerze powiedziawszy, to ja im jestem starsza, tym bardziej się boję nowych, nowego roku. I w zeszłym roku, jak tak się troszeczkę obawiałam, to też i to się spełniło, no bo wiecie, nie był, nie był lekki dla nikogo z nas chyba ten rok. Także yy, przede wszystkim yy, życzę Wam na ten nowy rok, yy, żeby się Wam spełniły marzenia, ale przede wszystkim, żebyśmy byli wszyscy zdrowi, żebyśmy już nie musieli znosić tych wszystkich yy, tych obostrzeń, żebyśmy nie musieli w tych machach chodzić, bo to jest, to jest okropne, to, to się źle oddycha, człowiek się poci, okulary zaparowywują i, i w ogóle. Także życzę Wam wszystkim, żeby to, żebyśmy już nie musieli yy, przechodzić przez te wszystkie obostrzenia. No ja przed chwilą Wam nagrałam życzenia noworoczne i powinny być już na kanale. Mam zamiar je zaraz y, po prostu wpuścić od razu. Także mam nadzieję, że już je widzieliście. No a teraz to po prostu chciałam tutaj jeszcze tak troszeczkę zagadać, bo tak szczerze powiedziawszy nie wiem jak długo, jak dużo mam tego filmiku tam, jak tam z tym gotowaniem, no bo ja w sumie nie, nie filmowałam jak to robiłam, tylko jak już zrobiłam. Troszeczkę Wiki pofi- pofilmowałam, jak się tam szykowała w swojej kreacji na domówkę. No i, i cóż, i teraz już tam troszeczkę zaniosłam już sałatę do pokoju, szałot, karpia. A to sobie zjemy tak teraz taką jakby obiado, kolację, tak żeby jakoś siedzieć, żeby nie być głodnym, nie? No bo jak się ma tyle jedzenia i być głodnym, no to jeszcze tylko te jajka sobie tam oskubię ze skorupek i, i sobie troszeczkę podjemy. No, ale to chciałam już mieć filmik y, zrobiony, żeby to już, y, wiecie, hulało na tych <laughs> YouTubach. No.
Dużo Wam dzisiaj tutaj nie będę opowiadała, no bo jutro prawdopodobnie każdy z Was będzie ledwo żywy. Chociaż no nie wiadomo, no ale przede wszystkim długo się siedzi i to już człowiek jest taki niewyspany. A ja jeszcze zamierzam jutro, czyli w nowy rok, dla Was dziś, zamierzam znaleźć gdzieś ten koncert noworoczny, bo zawsze był chyba na drugim programie, o ile się nie mylę. Ja teraz telewizji tak nie mam, ale sobie znajdę przez internet, chcę sobie poszukać. Wiem, że gdzieś to koło południa, o ile się nie mylę, jest ten koncert. Muszę to znaleźć, żebym to jutro mogła oglądać z Wiednia, bo bardzo, bardzo lubię słuchać tej muzyki. Tam przede wszystkim muzyka Straussa jest. No, także będziemy sobie to, znajdziemy to sobie i pewnie na dużym ekranie sobie to puścimy z internetu. No, wprawdzie, wprawdzie to będzie dzień, to nie będzie ciemno na dworze, to, to jednak ten nasz ekran jest troszkę podświetlony z dworu, ale i tak na tym widać i będziemy się troszeczkę czuli, jakbyśmy byli w Filharmonii Wiedeńskiej. No i tak. Jak widzicie, dzisiaj się wystroiłam jak stróż w Boże Ciało. I wiem, że ja w tej bluzce prawdopodobnie rok temu Wam składałam życzenia noworoczne, ale chciałam ubrać inną bluzeczkę, ale tak w sumie sobie pomyślałam, w domu jestem, nigdzie nie idę, mogę mieć drugi raz tą samą bluzkę. Tym bardziej, że ona jest taka błyszcząca i najbardziej się nadaje na ten wieczór. No. A jest wygodna, nie gryzie, bo czasami te wszystkie te takie błyskotki to gryzą. Ona jest wygodna, nigdzie nie gryzie. Tak więc, no. A y, żadnych postanowień y, noworocznych nie będę sobie tutaj wymyślała, bo nie lubię postanowień żadnych, dlatego że one się i tak nie sprawdzają i tak y, nie ma sensu, według mnie to nie ma sensu. Ja sobie planować nie mogę, co dopiero postanawiać noworocznie. No, w zeszłym roku sobie postanowiłam, że sobie zrobię porządek z moimi zębami. No ale potem wyszło jak wyszło, potem było strach do dentystów chodzić. Teraz z tego co słyszałam, to chyba jest już norma-, prawie normalnie u dentysty. No ale jakoś tak nie miałam i odwagi nawet teraz iść do, do dentysty. No. Także to się przesuwa na następny czas, ale nie będę sobie nic postanawiać. Po prostu biorę życie takie, jakie jest. I bez żadnych postanowień, bo takie postanowienie, że schudnę, przytyję, zrobię coś od pierwszego, to jest bez sensu. Ja nie, ja nie lubię takiego czegoś. Także ja nie, nic nie postanawiam. A wy piszcie, czyście coś postanowili. Jakie ma, mieliście jakieś noworoczne postanowienia, nawet jakbyście nie chcieli napisać jakie, no bo każdy ma swoje jakieś prywatne, nie? Nie musi się zaraz dzielić z ludźmi, z wszystkimi.
No. Ja Wam chciałam serdecznie podziękować za to, że byliście ze mną na vlogmasach. Ja wiem, że tak teraz skaczę z tematu na temat. Jednego jeszcze skończyłam, już o czym innym mówię. Ale tak jak mi się to przypomina, bo wiecie, ja mam sklerozę i ja potem za chwilę zapomnę. I właśnie chciałam Wam podziękować za to, że byliście ze mną przez całe vlogmasy, że komentowaliście dosyć fajnie, to znaczy się dosyć dużo, łapkowaliście, dużo miałam wejść, dużo mi subskrypcji przybyło w tym czasie, także bardzo Wam za to dziękuję. No. Mam nadzieję, że to tak będzie dalej, tak, tak miło na tym kanale. No. Także cieszę się z tego bardzo i zachęcam, żebyście dalej subskrybowali, kto jeszcze nie zasubskrybował, a przede wszystkim, żebyście przychodzili i oglądali mojego fi- moje filmiki. No bo bez Was to w sumie nie byłoby sensu prowadzić ten kanał, no bo co z tego, że będę nagrywała, jakby nikt tego nie oglądał, nie? No, to Wam bardzo, bardzo za to dziękuję. No i cóż, będziemy się pewnie już teraz żegnać, bo dzisiaj już nic więcej chyba tu nie będę pokazywała. I te fajerwerki co chwilę strzelają, chociaż już jest po dwudziestej. Najwięcej to gdzieś koło siedemnastej, osiemnastej strzelali z wszystkich stron. A na dodatek tam jest taka mgła, że tutaj nic nie widać, tylko było huki i, i kolorowe niebo się robiło, wiecie, poświata kolorowa. Ale tego nie było widać, tylko tyle, że mój piesio się boi. No ale myślę, że już teraz nie będą strzelali i się to uspokoi, to, to, to i kropeczka się też uspokoi i będzie wszystko dobrze. No. To cóż, do siego roku. Następny vlog będzie już w nowym roku, chociaż ten będziecie już też widzieli w nowym roku. No, dziękuję Wam za oglądanie, za łapeczki i do następnego vlogu. Do jutra. Bajo, bajo i pa, pa.
Dwa, jeden!
Powitaliśmy nowy rok, ale teraz jeszcze przez chwilę pożegnajmy stary, staropolski bye, to say goodbye!
Nic nie widać. Lecę. O kurde, nic nie widać.
A oni tutaj wyszli.
Jak to co spieprzą do bloku, nie?
No.
No i tylko te ognie widzę. Pomachaj. No tam.
Tam coś reszcie było widać. No i mamy nowy rok. I ciekawa jestem, jaki ten będzie. Miejmy nadzieję, że dużo lepszy.
To jest katolicy w Polsce.